Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku pytań i odpowiedzi. Na dziś kolejne krótkie pytanie, a mianowicie, czy da się zredukować niewielką skoliozę w odcinku lędźwiowym? Tak, da się, ale nie powiem Ci, jak to zrobić, bo nie jestem w stanie nic na odległość powiedzieć, a tak w ogóle to ja zawsze współpracowałem z fizjoterapeutą, więc powinieneś iść do fizjoterapeuty, najlepiej do chiropraktyka po studiach, który jest ogarnięty, ma łeb na karku i ma portfolio klientów, którzy są zadowoleni, którym pomógł. Skoliozy to jest bardzo skomplikowana wada postawy, bardzo skomplikowana w prostowaniu, natomiast jest to możliwe na przestrzeni pół roku do roku, jeśli nie jest to duża wada postawy. No i to zasadniczo wszystko na ten moment, tak? Nie będę Ci mówił nic przez internet, bo po prostu nie widziałem Cię, nie wiem, na czym Twoja skolioza polega, czy jest ona duża, czy jest niewielka, czy jest jednostronna, czy jest w ogóle zygzak, czy jeszcze masz kręgi poprzekręcane, poprzestawiane, czy to jest w wyniku na przykład wypadku, czy na przykład wynika to z tego, że masz zwichniętą miednicę i na przestrzeni iluś tam lat chodzenia ze zwichniętą miednicą wytworzyła się skolioza, a może masz funkcjonalnie jedną nogę krótszą. Słuchajcie, po prostu, funkcjonalnie lub strukturalnie można mieć nogi krótsze, tak? A może krzywo stawiasz giry? Kto wie? A może nosisz plecak na jedną rękę? Przyczyn skoliozy jest tyle, że po prostu nie będę nic mówił przez internet. Idźcie do fizjoterapeuty, jeśli macie problem ze skoliozą. Niech on rozkmini, co jest nie tak. Jestem pewien, że fizjoterapeuta Wam pomoże. Tylko pamiętajcie, niech to nie będzie technik masażu, tylko upewnijcie się, że jest po dobrych studiach, które przeszedł na dobrych ocenach, a nie na ściągach. Do następnego razu, stay tuned.